Co robić, aby nie stać się tłumem? Kilka rad, które wypisałem sobie, żeby Państwu przekazać. Idź własną drogą, także wychodząc z tłumu. Obierz kierunek i wyjdź z tłumu. Obierz kierunek i nie daj się zgnieść poczuciu bycia w znikomej mniejszości, które płynie z mediów. Nie jesteś w znikomej mniejszości. Jest nas bardzo wielu. Tych, którzy myślą, czują podobnie jak ty. Którzy gotowi są ci podać rękę, którzy gotowi są być solidarni wobec ciebie. O tym media cię nie poinformują, ale my jesteśmy. Wyjdź z tłumu, przyjdź do nas. Nie rób tego, co inni. Większość zachowuje się w tłumie bezmyślnie. Dopiero potem racjonalizuje swoje zachowanie, gdy jest przerażona tym, co zrobiła. Nie ulegaj stampedę, czyli owczemu pędowi. Stampede to akurat był taka panika w wielkim stadzie bydła, które tratowało wszystko. Ale nie ulegaj owczemu pędowi. Owczy pęd nigdy nie ma racji. Owczy pęd cię zgubi. Jeżeli widzisz owczy pęd, podążaj w przeciwnym kierunku. Kiedy już nie panujesz nad emocjami, weź głęboki oddech. Staraj się kontrolować ten oddech. Unikaj ognisk agresji. Jeżeli widzisz agresję, odejdź mechanicznie od tego miejsca. Przewiduj rozwój sytuacji i bądź jednym z pierwszych, którzy zareagują na to, co się może zdarzyć. Idź w stronę mniejszego zagęszczenia. Unikaj środka i barier. To wszystko są symboliczne rady, ale one mają wielkie znaczenie, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie zjawisku paniki, którą usiłuje się w nas wdrukować w tej chwili. Poddasz się panice, już nie słuchasz argumentów. Poddasz się panice, kierujesz się tylko instynktem, instynktem przetrwania, który wiedzie cię na manowce. Zwalczaj objawy nerwicy lękowej, takie jak niepokój, strach, poczucie zagrożenia, ataki paniki. Silne napięcie, zawroty głowy, ucisk w gardle, pocenie się, krótki oddech, suchość w ustach, bezsenność, mrowienie i drętwienie kończyn, bóle mięśniowe, ból brzucha, biegunki. To wszystko są symptomy tego, że wpadasz w nerwicę lękową. Unikaj tego. Ten stan powoduje taki uogólniony lęk. Nie wiesz, skąd on się bierze, nie wiesz, czego dotyczy, ale boisz się. To płynie z mediów.
Kiedy brak poczucia bezpieczeństwa, wtedy zjawia się ktoś, kto mówi: podaj mi rękę, ja cię wyprowadzę, a ty z wdzięcznością oddajesz mu wszystko. Nie tylko swoją rękę, ale swój majątek i swoją wolność. A on wyprowadza cię na manowce, tam gdzie chce, aby zrobić z siebie niewolnika. Bądź solidarny i nie poddawaj się lękowi. Współczuj innym. Znajdź źródło lęku i wyeliminuj je ze swojego życia. Unikaj sytuacji, które powodują twój lęk. A więc nie włączaj telewizora. Nie słuchaj radia, jeżeli ono powoduje twój lęk. Nie czytaj gazet, które powodują twój lęk. Myśl, czytaj książki. Rozmawiaj z innymi. Stosuj naturalne metody, takie jak ćwiczenie do zmęczenia. Kiedy się zaczynasz czegoś obawiać, po prostu zmęcz się. Zrób 10 pompek, 20, 50, 100. Przebiegnij 10 kilometrów. Przespaceruj się. Zrób coś, żeby się zmęczyć fizycznie. Zobaczysz, że to pomoże. Uciekaj przed stresem. Biegnij, wręcz biegnij. Męcz się. Przytul osobę bliską, bez powodu. Będzie wam dobrze razem. Wyjdziecie z tej kąpieli paniki. Nie oglądaj, czytaj. Nie milcz, rozmawiaj. Realizuj krótkie cele. Staraj się z planem wypełniać osiągalne, krótkotrwałe cele. One dadzą ci satysfakcję i poczucie stałości i pewności. Wyciągną cię krok po kroku, drabinka, szczebelek po szczebelce, wyciągną cię z tego bagna paniki. Wychodź powoli, nie patrz w horyzont. Krok po kroku wychodź z tego stanu. To się da zrobić.